Najtańszy kredyt hipoteczny. Kupując mieszkanie lub dom, rzadko kiedy ktokolwiek ma możliwość zapłacić z uzbieranych oszczędności od razu za możliwość zamieszkania w nowym domu i dlatego tak potrzebny jest kredyt hipoteczny mieszkaniowy. Bardzo istotny jest również bank, w którym taki kredyt na zakup mieszkania czy domu zaciągniemy. Jaki bank i jaki kredyt hipoteczny wybrać? Bank kredyt hipoteczny. Najlepszy kredyt hipoteczny jest w banku i nie jest to takie proste. Niby kredyty hipoteczne są podobne, a jednak są pomiędzy nimi zasadnicze różnice. Każdy bank ma różne oferty i należy je dokładnie przeanalizować, aby znaleźć odpowiedni i korzystny kredyt. Zakładając, że masz zdolność kredytową i wymagany wkład własny, możesz skorzystać z kilku opcji wyszukania kredytu. Jedną z nich jest porównywarka kredytów mieszkaniowych. Na portalu możesz właśnie skorzystać z takiej możliwości wyszukania kredytu. Wystarczy, że wpiszesz do wyszukiwarki wysokość szukanego kredytu i okres kredytowania i już można porównać oferty kredytowe. Można by powiedzieć, że jest to taki kredyt hipoteczny kalkulator, ponieważ oprócz informacji o ofercie bankowej, wysokości prowizji czy marży kredytowej, możesz również wyliczyć wysokość rat kredytowych. Bezapelacyjne jest to dobre rozwiązanie, aby sprawdzić, jakie w przybliżeniu czekają nas miesięczne obciążenia finansowe. Kredyt hipoteczny porównanie to jedna z możliwości sprawdzenia kredytów i banków. Szybka i efektywna, a tym bardziej, że istnieje możliwość, aby wypełnić formularz kontaktowy do banku i po telefonie od pracownika banku umówić się na spotkanie. Inną metodą, jeszcze bardziej skuteczną na to, aby sprawdzić, jak wygląda ranking kredytów hipotecznych, jest spotkanie z doradcą finansowym. Jest to świetna metoda i możliwość dowiedzenia się zdecydowanie więcej nie tylko odnośnie banku czy też kredytów. Jeżeli nie mamy podstawowej wiedzy dotyczących tego produktu bankowego, to należy umówić się na spotkanie z doradcą. Dowiemy się tego wszystkiego, co powinniśmy wiedzieć o kredycie na zakup domu lub mieszkania. Jeżeli nie wiesz, co to jest marża w kredycie hipotecznym i jaki ma wpływ na wysokość rat kredytowych, co to jest prowizja i jak kształtują się opłaty, jakie wybrać raty równe czy może malejące. A może lepszym rozwiązaniem zamiast kredytu hipotecznego będzie pożyczka hipoteczna? Jeżeli pojawia się mnóstwo nowych pytań, to warto w takim przypadku umówić się na bezpłatne spotkanie z doradcą. Odpowie na wszystkie Twoje pytania, przeanalizuje dostępne oferty bankowe w zakresie kredytów hipotecznych, wyszuka ofertę najbardziej korzystną dla Ciebie, a także, jeżeli będzie taka potrzeba, pomoże wypełnić wniosek kredytowy. Dowiedz się zatem szybko, jaki jest najkorzystniejszy kredyt hipoteczny i sprawdź na portalu lub bezpośrednio na spotkaniu w Twoim mieście z doradcą finansowym. Kredyt hipoteczny warunki, kredyt hipoteczny symulacja, jaką masz zdolność kredytowa, kredyt hipoteczny, oblicz kredyt hipoteczny, wysokość rat zależy przede wszystkim od wartości kredytu oraz okresu kredytowania.